Jeżeli chcesz się uczyć fotografii, robić jeszcze lepsze zdjęcia oraz dokładnie poznać mój warsztat pracy, wejdź na stronę www.sklepfototroja.pl. Tam znajdziesz konkretne i rzetelnie przygotowane moje autorskie szkolenia fotograficzne. Zapraszam serdecznie, Michał Treutler. Cześć ekipa, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj troszeczkę inna formuła niż zwykle, ale chciałbym Wam zaprezentować trzy lampy od firmy Newell. Tutaj mamy lampę Newell Pravaha Max, Newell Mitra oraz Newell Surja. Są to trzy lampy światła ciągłego, które w praktyce wykorzystuję już w swoim studio od kilku miesięcy. Z góry zaznaczę, że jest to film sponsorowany, także jest to polecajka, za którą otrzymałem wynagrodzenie. Natomiast jeśli mnie znacie, no to wiecie, że nie polecam sprzętu, którego w praktyce nie przetestuję oraz który po prostu nie jest faktycznie wart polecenia. Także na starcie mówię, warto, a dlaczego? O tym opowiem w kolejnej części tego filmu. Zapraszam. Porównanie rozpocznijmy od podstawowych cech wspólnych tych trzech lamp. Zarówno Pravaha Max, Mitra, jak i Surja oferują regulację temperatury barwowej w zakresie od 2700 do 6500 kelwinów. Współczynnik CRI we wszystkich tych trzech modelach jest na poziomie 95+, co gwarantuje neutralne, naturalne i wierne oddanie barw. Jeżeli nigdy nie mieliście do czynienia z tego typu lampami, mam dobrą wiadomość. Ich obsługa jest dziecinnie prosta. Sterować lampami możemy na trzy sposoby. Za pomocą paneli LEDowych, za pomocą pilota, a także za pomocą aplikacji na smartfony. Zaznaczyć warto, że pilot do zdalnego sterowania jest w zestawie ze wszystkimi lampami, tak samo jak osłona na LEDy oraz standardowa czasza ze srebrnym wyścieleniem. Jeżeli już wspomniałem o czaszy, to warto wspomnieć, że kolejnym ogromnym plusem tych lamp jest fakt możliwości mocowania modyfikatorów światła za pomocą mocowania Bowens. Dzięki takiemu rozwiązaniu bezproblemowo zamontujemy takie modyfikatory światła jak duży softbox, strip czy beauty dish. Ostatnią cechą wspólną, o której należy powiedzieć, to wbudowane efekty świetlne typu żarówka, burza, symulacja telewizora i wiele, wiele innych. Jeżeli zajmujecie się produkcją filmów, tego typu efekty mogą Wam niejednokrotnie się przydać. Żeby omówić różnice w tych lampach, przyjrzyjmy się każdej z osobna. Zacznijmy od najmniejszej z całego zestawienia, czyli lampy Newell Pravaha Max. Newell Pravaha Max jest to profesjonalna lampa światła ciągłego o mocy 105 W. Jest to świetne rozwiązanie, jeżeli potrzebujesz lampy nie tylko w studio, ale i w plenerze. W zestawie otrzymujemy wygodną torbę, dzięki czemu transport jest bardzo komfortowy. Ponadto Newell dorzucił nam bardzo wygodny statyw, dzięki któremu możemy lampą wygodnie świecić, trzymając ją w dłoni. Lampa waży trochę więcej niż kilogram, a jej rozmiary to 12 na 12 na 16 cm. Jest naprawdę poręczna i lekka. By wygodnie pracować z lampą w plenerze, została ona wyposażona w gniazdo V-Lock, co pozwala na zasilanie za pomocą zewnętrznego akumulatora.
Co do oferowanego przez lampę światła, 105 W jest wystarczające w większości przypadków, jeżeli fotografujemy na niskiej przysłonie. Jeżeli chcesz użyć wyższej przysłony lub zakładać modyfikatory światła, które mocno ograniczają światło, no to może troszeczkę tej mocy zabraknąć, więc miej to na uwadze. Ogromnym plusem tej lampy jest fakt, że jest to lampa RGB, dzięki czemu możemy oświetlać naszych modeli przeróżnymi barwami światła. Jeżeli fotografowaliście kiedykolwiek w bardziej kreatywny sposób niż zwykłym białym światłem, wiecie dobrze, że lampy typu RGB są naprawdę na wagę złota. Krótko podsumowując, jeżeli szukacie lampy, która jest hybrydą pomiędzy lampą studyjną a lampą plenerową, no to lampa Pravaha Max zdecydowanie jest dobrym rozwiązaniem. Należy jednak pamiętać o tym, że zewnętrzny akumulator nie jest dołączony do zestawu i niestety trzeba go zamówić osobno. Możemy przejść teraz do tej środkowej lampy, czyli do lampy Newell Mitra, którą zresztą mogliście już zobaczyć w moich poprzednich filmach. Jeżeli nie widzieliście filmów backstage'owych z moich sesji zdjęciowych, no to zapraszam do oglądnięcia, a tymczasem przechodzimy do prezentacji tej lampy. Lampa Newell Mitra, jak widać, jest już zdecydowanie większa i cięższa od poprzedniczki. Jest to typowa lampa studyjna, która oferuje nam 160 W mocy wyjściowej, co jest znaczącą różnicą w porównaniu do słabszej Pravahy. Jej praktyczne wykorzystanie daje ogrom możliwości studyjnych, a wbudowane LEDy RGB pozwalają na szerokie zastosowanie pod względem efektów kolorystycznych. Decydując się na zakup Mitry, w zestawie otrzymujemy lampę, kabel zasilający, czaszę oraz pilot zdalnego sterowania. Tutaj, z racji tego, że jest to lampa typowo studyjna, od Newella nie otrzymujemy torby transportowej oraz statywu. Trzecia lampa, największa i najcięższa z całego zestawienia, czyli Newell Surja, jest to lampa, która oferuje aż 330 W mocy wyjściowej i jest to naprawdę bardzo dużo światła. Jest to jednak lampa bicolor, a nie RGB. O co chodzi? Już tłumaczę. Surja w porównaniu do Pravahy oraz Mitry nie jest lampą RGB, czyli nie mamy opcji ustawienia na przykład koloru zielonego lub czerwonego. Surja jest lampą bicolor, czyli lampą, w której zmienną jest temperatura barwowa i możemy zmieniać barwy z zimnej przez neutralną do ciepłej. Zakres kolorów jest zatem ograniczony, ale nie zmienia to faktu, że wybór tego modelu jest świetnym rozwiązaniem, jeżeli potrzebujecie bardzo mocnej lampy w swoim studio. 330 W mocy wyjściowej to naprawdę ogrom światła i nie zdarzyło mi się wykorzystywać jeszcze tej lampy w 100% swojej mocy. Co do gabarytów, lampa jest wielka, ciężka, waży ponad 3 kg. Tak samo jak Mitra oraz Pravaha jest banalnie prosta w obsłudze, a w zestawie otrzymujemy takie same akcesoria co w Mitrze.
Jeżeli dostałbym pytanie, jaką lampę wybrać, powiedziałbym z pewnością, że to zależy. To zależy od tego, jakie zdjęcia chcecie robić oraz jak chcecie wykorzystywać lampę. Osobiście uważam, że Pravaha Max to jest naprawdę świetna lampa, która jest hybrydą pomiędzy światłem studyjnym a światłem plenerowym. Mitra to jest taki kompromis pomiędzy mocą a możliwościami, z kolei Surja to jest lampa o ogromnej mocy, która daje świetne możliwości w studio. No cóż, mam nadzieję, że konkretnie opisałem Wam różnice oraz podobieństwa tych trzech lamp. Jeżeli szukacie swojej lampy światła ciągłego, to mam nadzieję, że ten film pomoże Wam dokonać właściwego wyboru i sami już będziecie wiedzieli, którą lampę wybrać. To tyle w tym materiale. Jeżeli macie jakieś pytania lub chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na temat tych lamp, piszcie proszę w komentarzu, bardzo chętnie odpowiem. Tyle w tym filmie, dziękuję bardzo za obecność, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pozdro!